Dzień dobry, witam na moim kanale z lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić o książce księdza Wiesława Piei Moralność chrześcijańska w zderzeniu z obojętnością religijną, która została wydana w Tarnowie w 2018 roku. Jest to książka, która opowiada o tym, jak być dobrym chrześcijaninem, tylko że opowiada w sposób naukowy, stosując rozmaite metodologie, typologie. Natomiast jest napisana językiem zrozumiałym. Czytelnik odnajduje się w tym wywodzie. Jest mnóstwo przytoczeń, między innymi pism świętego Jana Pawła II, ale i nie tylko, bo są cytowani mistycy, jak na przykład święty Dionizy Areopagita. Czyta się tę książkę bardzo dobrze. Ja ją pochłonąłem w zasadzie w jedną noc. Książka ma 200 stron. I co jest jej taką główną zaletą? To to, że opowiada o tym, jak powinien żyć chrześcijanin, że powinien odpoczywać, kiedy na to jest czas, że powinien pracować, kiedy na to jest czas, ale i powinien poświęcić się jakiejś pobożnej lekturze, powinien żyć tak, jakby żył Bóg, jakby istniał Bóg i powinien w Niego wierzyć. Tutaj na końcu książki jest zacytowany Heidegger, że w obliczu rosnącej technologizacji i takiego konsumpcjonizmu, rosnącej praktycyzacji życia codziennego, jedynie Bóg nas może zbawić, ale ten Bóg u Heideggera jest napisany z małej litery i ksiądz Wiesław Pieja właśnie mówi, żeby Heidegger poszedł krok dalej, żeby tego Boga z małej litery napisał z dużej, aby to był Bóg prawdziwy. No oczywiście centralnym punktem odniesienia tych wszystkich rozważań jest Chrystus, Jego nauczanie, Ewangelia. Mnóstwo jest przytoczonych interpretacji tejże Ewangelii. Są interpretacje protestanckie, to właśnie sola scriptura, no ale główny nacisk jest położony na interpretację w duchu encyklik świętego Jana Pawła II, między innymi Redemptor Hominis, Fides et Ratio.
oraz innych encyklik, które wyjaśniają właśnie w bardzo zrozumiały, przystępny, ale i bardzo bogaty sposób te prawdy ewangeliczne. Głównym taką tezą, założeniem tej książki jest jakby przeciwstawienie świata chrześcijańskiego opartego na trwałych zasadach, pewnej takiej trwałej aksjologii opartej na transcendentaliach, wartościach prawdy, dobra i piękna, właśnie owemu światu zlaicyzowanemu, zsekularyzowanemu, zateizowanemu, który na margines wyrzucił dyskurs o Bogu, który powiedział, że człowiek jest stworzeniem samowystarczalnym, które jakby jest takim kowalem swojego losu, taki trochę nietzscheański nadczłowiek, który sam potrafi się zbawić i sam potrafi wykuć swój los. Natomiast właśnie ta etyka chrześcijańska, moralność chrześcijańska, o której pisze ksiądz Wiesław Pieja, jest w duchu Boga i właśnie pragnie solidarności, braterstwa, pomocy, współpracy, pewnego rodzaju przyjaźni. Tak mamy te wartości, na przykład filia greckie, przyjaźń, caritas, miłość, pietas, pobożność. To są właśnie te wartości chrześcijańskie, które miały jeszcze pewne korzenie w starożytnej Grecji, w filozofii Platona, Arystotelesa, które to wartości właśnie jakby idą pod prąd takiej woli mocy obecnej, ateizacji właśnie, wyrzucania Pana Boga poza dyskurs i obieg współczesnego świata. No, to są te pewne zagrożenia właśnie, zagrożenia wiary, o których pisze ksiądz Wiesław Pieja i pisze to w to bardzo przekonujący sposób. No, kiedyś ksiądz Szustak powiedział, że najłatwiej Panu Bogu nawrócić grzesznika, ponieważ zarówno w zapalczywym grzeszniku, jak i w gorliwym chrześcijaninie jest ten sam zapał i wystarczy tylko grzesznika odwrócić, aby on stał się gorliwym chrześcijaninem. Natomiast owa obojętność religijna, taki indyferentyzm, letniość jest tym, co jest zasadniczo najbardziej niepokojące i zagrażające współczesnemu światu, albowiem nawet ci, którzy deklarują się jako wierzący, w zasadzie i w praktyce mogą być niewierzący, mogą właściwie tylko jakby z litery mówić o tym, że wierzą w Boga, natomiast w duchu pozostają ludźmi niewierzącymi. No i tutaj ksiądz Pieja wyróżnia rozmaite rodzaje ateizmu, pisze o tym w sposób bardzo naukowy. Wyróżnia między innymi, to taki jeden ciekawy rodzaj ateizmu, ateizm teologiczny, który jest tego rodzaju ateizmem wywodzącym się od świętego Dionizego Areopagity, który mówi o tym, że zasadniczo o Bogu nie możemy nic powiedzieć tutaj na ziemi, że nie możemy go poznać, że więcej nie wiemy o Bogu niż wiemy. Natomiast to, co jest istotne jeszcze w tej książce, to to, że chrześcijaństwo ma wymiar społeczny, wymiar uniwersalny, że te korzenie chrześcijańskie, które swoje źródło mają w nauce Chrystusa, w Ewangelii, są takimi wartościami uniwersalnymi, na których powinna być ufundowana Europa. Święty Jan Paweł II właśnie mówił o potrzebie dwóch płuc, wschodu i zachodu, o tym, że Polska potrzebuje Europy. Natomiast też trzeba powiedzieć, że to jest książka pisana w 2018 roku i jest ona stosunkowo świeża i widzimy właśnie w tym momencie we współczesnym świecie zmaganie się jakby tego prądu postmodernistycznego, laicyzującego, sekularyzowanego właśnie z tym drugim prądem, który no, w pewnym sensie staje się silny bardzo teraz, takim ożywieniem wiary, taką właśnie gorliwością chrześcijańską, częstymi wizytami w kościele, częstą spowiedzią, przyjmowaniem sakramentu Komunii Świętej. Więc jakby to są dwa takie prądy. Ścieranie się tych prądów w zasadzie konstytuuje współczesny świat. Także trudno tu mówić o ponowoczesności, a raczej o takim agonicznym starciu właśnie, o którym pisze ksiądz Wiesław Pieja. No tutaj jest bardzo dużo różnych ciekawych uwag. Jak powiedziałem, tak jak na przykład miałem ostatnio odczucie po lekturze książki Romana Guardiniego o Jezusie Chrystusie, takiej potężnej książki, gdzie wydawało mi się, że nadto ona jest kaznodziejska, typu po prostu wypełnia pewne puste miejsca taką rozwodnioną frazą, co moim zdaniem nie jest dobre dla tej książki, ponieważ nie jest ona ani naukowa, ani eseistyczna. Zawiesza się ona w rodzaju takiego zbyt długiego kazania. Natomiast tutaj książka Wiesława Piei jest zdecydowanie książką naukową. Nie stosuje ksiądz Wiesław Pieja tak zwanego wodolejstwa. Jest bardzo konkretny w tym, co mówi. Sięga do rozmaitych statystyk, do rozmaitych źródeł, między innymi sięga do encyklik, do dokumentów Soboru Watykańskiego II, do katechizmu Kościoła katolickiego, do pism świętego Jana Pawła II. Więc to wszystko jest tutaj dobrze udokumentowane. Oczywiście książka jest oparta na nauce kościelnej i jest, można powiedzieć, przede wszystkim jest książką mądrą. To znaczy nie jest książką zapalczywą, nie jest książką natrętnie wojującą, jest książką bardzo rzeczową, która pokazuje właśnie, że namiętność i zapał to są takie sprawy, które są bardzo istotne dla tematyki nauki o wartościach, że właśnie te wartości, o których piszą poeci, pisarze, uczeni, filozofowie, powinny być właśnie przyswajane w pewien taki namiętny sposób. I też ta książka jest napisana, choć stylem naukowym, to ona w pewnym sensie tego czytelnika jakoś hipnotyzuje i mam wrażenie, że nie tylko tego, który jest zainteresowany daną tematyką, który żyje w Kościele, który jest przesiąknięty nauką chrześcijańską, ale i tego, który szuka odpowiedzi na pewne podstawowe pytania, które brzmią, kim jesteśmy, skąd przychodzimy, dokąd zmierzamy. Ta książka nie tyle daje odpowiedź na to pytanie, ale przybliża pewnego rodzaju rozwiązanie. Jak żyć, żeby żyć w świecie wartości. Jak żyć w ten sposób, żeby właśnie w te dni odpoczynku, czy to w niedzielę na przykład, oddawać cześć Bogu i być z Nim w relacji.
Jak żyć, żeby właśnie ta treść życia człowieka była tym Bogiem wypełniona? Jak żyć, żeby w swojej pracy właśnie owego Boga przybliżać? No i to jest właśnie między innymi o tym książka, która ma bardzo bogatą bibliografię. Jest w niej mnóstwo pozycji naukowych, teologicznych. Bardzo dużo jest pozycji świętego Jana Pawła II, bardzo dużo jego encyklik. Zatem oczywiście z tych dwóch z tej alternatywy, prawda, czyli z tych dwóch przeciwstawiających się sił, czyli tego prądu sekularyzującego i prądu gorliwie chrześcijańskiego, ksiądz Wiesław Pieja opowiada się jednoznacznie po stronie prądu chrześcijańskiego, natomiast widzi zagrożenie i to poważne u osób, które deklarują się jako wierzące, a dla których katolicyzm, wiara chrześcijańska jest po prostu czymś indyferentnym, jest nawet w sensie moralnym obojętna. I tutaj to jest w tym wszystkim bardzo ciekawe i bardzo istotne. Jest to książka bardzo dobrze napisana, jak powiedziałem, nie ma tu wodolejstwa. Jest ona też w pewien sposób literacko atrakcyjna, a na pewno jest atrakcyjna w sensie intelektualnym, moim zdaniem, dla każdego czytelnika. Ksiądz Wiesław Pieja, Moralność chrześcijańska w zderzeniu z obojętnością religijną. Bardzo polecam.